Cześć, jestem teraz na Ludźmierzu po trasie Warszawa-Ludźmierz dosyć intensywnie. Dla tych, którzy może nie są w temacie, wymieniałem dosłownie parę dni temu zawieszenie w Tesli Model Y, w której siedzę w tej chwili, w starej Tesli Model Y, czyli pierwszej generacji przedliftowej. I mam tutaj założone zawieszenie z najnowszej Tesli Model Y Juniper. To zawieszenie jest, jest znane z tego, że ono jest po prostu troszeczkę bardziej komfortowe i rzeczywiście tak jest. Ten efekt, też opowiem Wam o tym efekcie, bo przejechałem się też również dzisiaj demonstracyjną wersją Junipera pod salonem w Ząbkach, więc miałem takie bezpośrednie porównanie, ale o tym opowiem Wam w odcinku w środę. Natomiast co do obaw co niektórych, jeśli chodzi o wysokie prędkości, bo mieliście o to obawy, że to auto będzie mniej stabilne, bo podobno Juniper jest mniej stabilny przy wyższych prędkościach niż poprzedni, poprzednia wersja Y. I owszem, auto jest troszeczkę mniej stabilne, ale nie jest to taka niestabilność, która miałaby doprowadzać do jakichś niebezpiecznych sytuacji, czy żebym czuł się niepewnie. Auto na przykład przy takich, czasem zdarzają się takie niecki, jakby takie zagłębienia poprzeczne. Bardzo przyjemnie to wybiera, bo po wyjeździe z takiej niecki, po pierwsze wjazd w tą nieckę powoduje takie tąpnięcie całego samochodu i później wyjazd z tego jest bardzo fajnie, płynnie dokończony. Bardzo przyjemnie, bardzo przyjemny jest odbiór tego, bo to nie jest takie bujanie typowe, nie wiem, jak w Skodzie Superb na przykład, mi to bardzo przeszkadzało znowuż, bo auto bujało zbyt mocno. Tutaj jest to na tym właśnie przyjemnym poziomie. Jedyna, nazwijmy to, niestabilność względem tego starego zawieszenia, jaką stwierdziłem, jak mamy czasem wiadukty bądź mosty, ale z reguły mówimy tutaj o wiaduktach. W Warszawie jest dużo takich wiaduktów, gdzie jest łuk drogi w lewo bądź w prawo i mamy poprzecznie łączenie dwóch nawierzchni, tam są takie zęby metalowe, które się ze sobą schodzą, rozchodzą zależnie od temperatury. I po przejeździe przez coś takiego, to często jest troszeczkę tak wyniesione. Rzeczywiście w zakręcie auto wtedy tak jakby minimalnie nam ucieka. Czyli po przejeździe w prawo, w prawą stronę na przykład, ono jakby chciało się przestawić troszeczkę na tym łuku, wylecieć jakby za ten łuk, ale to jest takie minimalne wyciągnięcie właśnie, do, którego doświadczyć możemy w autach z takim właśnie mocno bujającym, bardzo komfortowym zawieszeniem. E, także na razie to jest to, co zauważyłem. Więcej uwag w kolejnych odcinkach na moim kanale, także zapraszam Was do obserwowania. Pozdrawiam.